Sprawdź, czy to ona.
Dobrze, mistrzu. Tak, mistrzu, to ona.
Kapitalnie. Ona teraz śpi, nie? Sprawdź, czy ona śpi.
Tak, mistrzu. Śpi smacznie.
No dobra, to w takim razie sprawdź, czy ma przy sobie narzędzie zbrodni, nie? Do dzieła!
Nie. Nie. Mm, to by mi się przydało. Nie. Nie ma.
Najwyraźniej beze mnie sobie nie poradzisz, nie? Patrz, jak robią to profesjonaliści. E? E? Przepraszam. Y, dobra, słuchaj, przytrzymaj mi mikrofon. Y, kryształ do moich okularów y, zdobyłem podczas jednej z moich niezliczonych wypraw w poszukiwaniu zaginionej arki, nie? Y, wezmę tylko laserek i do dzieła. Ale zajechało. Y, jak? Y, znaleźliśmy coś?
Mistrzu, coś tu mamy.
Y, jasna sprawa!
Nie! Mistrzu, rzuciłem zaklęcie!
E, proszę nie wstawać.
Trzecia F nie jedzie na obóz.
E,
Komnata profesor Sadowskiej została otwarta. Nikt nie pojedzie na obóz.